Cześć widzowie, dzisiaj zagramy że jesteśmy uwięzieni w więzieniu i musimy kopać dziurę w swojej celi, żeby z niego uciec. Ogólnie tak to grała w tą grę 114 milionów osób, więc ją sobie sprawdzimy. Okej, jesteśmy. I będę tak, zostałeś aresztowany, teraz utknąłeś w więzieniu na zawsze. O Boże. Pod więzieniem jest wykopany tunel. Wytnij, czyli pewnie wykop, aby uciec, okej? Ale uważaj, złowieszczy strażnik poluje w nocy. Dobra. Widzę, że tutaj mamy... Zagramy sobie sami, poziom łatwy oczywiście, bo no na razie to nie jest zbyt bezpieczne. Próbować inne levele, jeżeli chcecie, to dajcie znać, ja sobie to przetestuję resztę leveli, czyli średni, ciężki. No, a na razie mamy zroluj dywan. Okej, mamy tu szarą trawę albo... Dobra, grabi. I mamy wykop przedmioty. Aha, i mamy łyżkę jako łopatę. Okej. Ej, fajne to jest. Kamień. Dobra, i mamy gdzieś tam iść. Na strzałki prowadzą. Sprzedaj przedmioty za papier toaletowy. 15 papieru? Wymień się z więźniem na jedzenie. Okej. Gdzie oni idą? Tu jest tunel, oni gdzieś poszli. Daj mi to. Dobra, aha, jest czas obiadu, dlatego wszyscy poszli sobie stąd. W ogóle nie wiem, czy to jest bezpieczne. Tak, sam pączek Coca-Cola. Po południu. Nie wiem, czy to jest bezpieczne, że zostawiam to tak odsłonięte.
Energia nam w ogóle schodzi. Aha. W ogóle to 5 sekund. Nie wiem do czego. Aha, dobra. I teraz jest minuta nocy i musimy uważać na tego strażnika, który nam się podświetla na czerwono przez ściany. Zjemy sobie. U, dużo nam to daje. Dobra, mamy na full energii. W ogóle nie wiem, czy jak będziemy, nie będziemy spać, tylko się kręci. Co to jest? To czy nam coś zrobi? Chowam się. Tu jest jakaś złota ta. Aha, jeszcze nie może. Kupmy sobie może od jakiegoś. Dzięki. Chusteczki dla niemowląt. Ile to kosztuje? Daj mi to. Brakuje mi dwóch papierów, to weźmiemy sobie burger. Hehe. Da się tam przyjść wcześniej? No chyba się da, skoro byłam. Daj mi, idziemy kopać. Co za niekulturalnie. Nie dzięki. Tylko to jest chyba ten, co tu chodzi w nocy. <clears throat> Ale nie wiem. Zamykamy to. U, burger dodatki. Ej, ale w ogóle teraz odkryłam, że my mamy tylko 5 miejsc w worku i że już przeżyliśmy, to jest nasza druga noc. Zobaczymy, jak nam pójdzie dalej. No a jak na razie to musimy uważać na strażnika.
Czekaj, poczekamy, jak on sobie stąd odejdzie. Odejdź. Odszedł. Sobie pójść. Tu patrzcie, co zauważyłam. Czekać, bo ja nie wiem, czy on tu nie wróci przypadkiem. No wróci tu albo nie jednak. Patrzcie. Zauważyłam, że jak tu sobie przejdziemy, to tu potrzebujemy drabiny. A tu jest coś o nazwie bezpieczeństwo. I tu jest ta drabina. Tylko tu potrzeba kartę. W ogóle to jest trochę chyba podejrzane, że nie wiem, jakim cudem się tu wzięłam o takiej godzinie. <clears throat> Ale poczekamy. Tu też coś trzeba. Może tych więźniów będzie mógł mi dać tą kartę za coś. Za ileś tam papierów. Dawaj tego pączka i elo. No wypuśćcie mnie. O, dzięki. Tak. Mam 29, więc jeżeli tamten, co mi dał wcześniej, by miał z powrotem... Aha, go teraz nie ma. Nie, dzięki. Może jakiś będzie miał niedługo jakąś łopatę, bo tak szczerze nie chce mi się tego łyżką kopać. Może... Co mi dasz? O, łopatę, czekaj, a ty? Dynamit? Dawaj mi łopatę. No, nie mam czasu. Ogólnie nie zamknęłam temu celi. Nie wiem, czemu ten strażnik czegoś nie zrobi. Dobra, myślę, że już możemy sobie otworzyć. Właśnie, zobaczymy, czy ma jakieś kartę obsługi. Kartę. Nie.
Nie. Uuu, daj mi to. Ile to kosztuje? Na pewno mnie nie stać, mam 4 papiery. A co jest tym, jak mu ukradnę? Ile to kosztuje? 39. Wiecie co? Sorry. O właśnie, teraz będzie obiad w ogóle. Więc chodźmy. Chodźmy wszyscy na obiadek. Dawaj, tu mam 2 razy Coca-Colę. Tak szczerze, nic mnie nie cieszy tak jak to. Boże święty, tak jak to. Ogólnie to trochę to było nielegalnie, bo mu ukradł. Co tu jest? A ty co? Nie, dzięki. Dobra. Więc na razie nie będziemy tam szli, ale może następnej nocy sobie tam pójdziemy i wejdziemy tam. Boże, wszedł po mnie chyba. Chyba zobaczył tą kartę. Pójdziemy następnej nocy, sobie pójdziemy z tą kartą i zobaczymy, co tam jest. Tam widziałam, że są tam jakieś donaty. Jak ten policjant jakiś. Ale najważniejsze, co tam jest, to drabina. A drabina nam jest potrzebna, żeby dostać się do jakiejś wentylacji. Co prawda nie wiem, gdzie nas ta wentylacja zaprowadzi. Ale może będzie to wentylacja, która nas z tego więzienia wypuści. Kto wie? Dobra, ogólnie doszłam gdzieś tutaj do takiego miejsca.
Ej, doszłam gdzieś miejsca, gdzie 13 weszłam tutaj.
Weszłam tam, gdzie trzeba było dać baterię i w ogóle tam chodzi ten strażnik.
Muszę zabrać baterię.
Trzeba zebrać 12 baterii, które są za tymi drzwiami.
I teraz próbuję cały czas dawać
A tam chodzi strażnik, ja się boję tam iść, bo boję się też wstać, bo boję się, że on mnie zauważy. No ale dobra, Kiedyś trzeba iść, czekajcie. Dobra, dobra, teraz idziemy. Idę. Mam nadzieję, że mnie nie zobaczy. No nie, no nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw. No dobra, z tego odcinka to było na tyle.
Sorry,
Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i pa!
Zapraszam was na ostatnie odcinki. Pa!